Okej, już jest.
Raczej nie będzie, nie? All you guys looked in. Push.
Jest za tobą, Buksiu. Ale Nycor, możesz się wcelować.
Trzymam shorta. No, super! Kurde. Flesza miałem, gościu, a ty...
Bomby nie ma. Ej! Okej, dobra. No.
Dobra, ja cię zgłaszam za tą akcję.
Leci report. Leci report.
Co to było?
Zgłaszam za wspomaganie celowania, kurde.
I'm assista dodali, ty.
Co to było?
Na konsoli gra.
To niemożliwe, nie da się.
Tapti, Nycora. I Nycor musi udawać, że jest mężczyzną dominującym. Na...
Drewno.
Kurde!
Main, jeden. A, też może? Nie, no jeden raczej. Oj, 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 oj,
Nie ma szans, żebym to przegrał.
Ja.
oj!
Jest!
Narany cor, narany cor!
Jest! Jest! Driftem, driftem! Nie. O kurde, to nie meta! To nie meta!
4, 3, 4, 3, 4, 3, 3, 4, 3, 4, 4, 3.
Zakręcony ziemniak, zakręcony ziemniak.
Już go nie było widać.
Było.
Behind the box. Fuck, fuck. Fuck, fuck, palę się. Fuck, fuck.
Uuu, ja zwalę sobie konia.
Patrzę go co.
Jeden z pompą maloła. Ten Lucifer maloła.
O kurde, bo on w prawo.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Góry jest. Tam gdzie się patrzy.
Jeden na respie.
No dobra, dwóch na w dupie z tym.
Co?
Na outside dwóch.
Z tym infem?
Wow. Ja pierdolę. Ole kurwa, walka inwalidów. O!
Spokojnie, potem jak to przejmą, dostaną.
Tekstury mi się zbugowały znowu. Ja pierdolę, co tu się dzieje.
Stop.
Dyskoteka. Kurwa, co to jest?
Tak.
No kurwa, skąd ja dostaję?
Tam gdzie się świeci.
O!
Kurwa!
Ej, znowu nie ma, nie mogę. Nie mam broni.
Ej, to nie jest zabawne, ja nie mogę strzelać. Ja mam...
To się zapierdol.
No zajebałem się już raz. To się nie naprawiło. Strzelam.
Nie wiem.
Usunął sobie z ekwipunku i coś gada.
No ty kurwa, ja strzelam z tego, to jest niewidzialna broń.
Nie mogę strzelać.
Z palców ty. W Battlefieldzie kiedyś się dało z palców strzelać.
No właśnie, ja chyba teraz z palców strzelam, nie?
Dobre podanie. Puszek!
No i...
To jest karny.
Czerwona!
Teraz, teraz. Teraz, teraz ja.
Czerwona! Nie ma karnego, nie ma karnego. A nie, no dobra, wolny.
No mówię właśnie.
Podaj, podaj, proszę. Proszę. Czy strzelasz? Albo strzelaj, no. Oni kryją bramkę.
Ole pech!
<laughs> Ale pech.
Kurwa ma.
Nie no, ja dwie akcje zrobiłem, sorry.
No ty, nienawidzę cię!
Palony.
<laughs> W ciebie trafi.
Chcieliśmy.
Patrzcie teraz to.
Strzela teraz.
Dobijasz to!
Ale piłka nadal.
Tą linię spalonego, dobra. Tu. Po prostu mi podaj.
Kurwa.
Puszek, twoja szansa.
Panyny, twoja szansa.
Nie, dobra, lewa noga, lewa noga, <laughs> lewa noga.
Imię Batman, kolor brązowy. Reaguje na imię Batman to piesek rasy dachowiec. Zaginął 67 lipca roku 2000.
Kurwa. Zaginął, kurwa. Pojebana. Zaginął, kurwa, zaginął, kurwa.
Zaginęło jabłko, stary.
Co kurwa daje? Co? Ja nic nie kliknąłem! Nic nie kliknąłem!
Ninja ma takie same malowanie jak ja, muszę je zmienić. Co to jest? To tu trzeba... Nie ma szans, żebym to przegrał.
Karny Julian.
Jest!
Nara Nycor, nara Nycor.
Jest! Jest! Driftem, driftem! Nie. O kurde, to nie meta! To nie meta!
Nie! Nie! Jest!
Champions, my friend.
Jest! Jest!
Wygrał!
Jest!
Nie wygrał! Nie wygrał!
Nie wygrał, nie wygrał, nie wygrał!
Keep on fighting.
Nie wygrałem, no.
Nie, no nie, bo jest długa prosta i mogę się nie bronić.
Nie, tak ty kurwa.
<laughs> Brawo!
Ja widzę, że ta trójka z tyłu to chyba zapomniała, jak się jeździ, kurde.
Zapomniałem, jaki był cel, nie? Mieliśmy.
Make America Great Again.
Dobra, mam to. Pierwsze miejsce.
Nie!
Nie. Jest.
Nie ma!
No ty śmieciu! No ty śmieciu jebany!
Trzecie miejsce mam!
Jest!
Jaka kurwa! No ty kurwa, ty jesteś
Kurde!
Dobrze!
głupi!
Ja za stwelem! Patrz, patrz, patrz! Debilu! Taka okazja. Dobra, ja się drę za bardzo, ty.
Kurde no! Ty cwelu czarny!
Wyobraź sobie, jeżeli ty teraz dołączysz do nas, to w przyszłości będziesz wygrywał więcej.
Dobra, trzeba tego ninja. Okej, <laughs> on się sam. What the fuck? Dobra, dobrze, dobrze, dobrze!
Tak.
Elo.
Trzeba, wbijaj do nas na Roblox, kurde, na publicznym serwerze, <laughs> to są takie emocje. Dobrze, trzymaj tego Nycorę. Trzymaj go, weź, wbij się w niego, ja go jeszcze wyprzedzę. Wykolej go! No kurde, nie zdążę.
Gości mnie zbampował, obiecuję ci. O, brawo, debilu.
Dokładnie, dokładnie.
No nie wierzę, no nie wierzę, no to znowu.
No nie wierzę, no nie wierzę, no nie wierzę, no nie wierzę. To uwierz.
Nie wierzę.
Gościu, po prostu uwierz i przestań jęczeć.
Są takie lagi, że...
O, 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 o. Po prostu, no nie, Nycor. Ej, dobra, nienawidzę Nycora. Nie.
Nie, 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 nie,
Nie! Ja hamuję przed nim. O kurde! Nie!
Nie!
Hamował.
O cholera.
Ja kurwa!
O cholera. O cholera. O cholera. O nie. O nie. O.
Kancia taka sprawa.
O!
Duże.
V małe. W duże. P, X.
P, X, 7, 7, W, V duże.
V, czekaj.
P, X.
V jak Walencja.
V, V duże.
F. P, X.
Kurwa mać. PX 77
P, X. P, X. P, X. 7.
7 7 7 7.
7. V, W, W z dużej.
PX 7 7 no z dużej.
Ale PX małej czy Aha.
WV.
<laughs> Napiszcie mi to, proszę was.
PX 1 7 VW. W z dużej.
PX 7 7 V duże W. Nie, W duże V.
Duże V.
V duże, no. PX
Password.
PX 7 7 W duże V. Co? No nie, no normalnie mu teraz podałem.
Password.
Aha, w dupę password. B nie, 1 3 2. Nie, 3 2 1. Nie, PX 7 7 W.
BDT 1 2 3.
Ej, rozgryzł hasło, co jest? O kurde, wywaliłem się przypadkiem.
Brawo. <laughs> Dobra, jeszcze raz. PX.
PX 7 7 W V.
Nie żyje.
Brawo, debilu.
Już się rozjebał?
Tak.
Brawo, debilu.
Zabił się sam.
Ej, tu nie ma me, to jest FRP.
Ej, ten ktoś idzie. Co to jest?
Ty.
Co to jest?
Co tu się stało?
Ja nie wiem.
Ty tak Nonszalancko wchodziłeś i cię zabili.
Ja jestem zleceniodawcą. No właśnie, to chyba wina tego.
Jego?
<laughs> Z tego co pamiętam, to Kasper mówił sam, że <laughs> podglądał.
Stary, każdy
Mówił.
Tak, powiedziałem tak, kurwa.
No mówił, podglądałem siostrę pod prysznicem.
Dobra, to ja też lecę. Miłego.
Nie, wysłuchaj mnie.
No co?
Napluj mi do buzi.
No czekaj, to ja miałem pójść. O kur... Będę poszedł do
B.
A.
Henry never die! I wtedy robię tak.
17 lat BTW, wszystkiego najlepszego.
Dzięki. Dziękuję.
17 lat BTW.
Dziękuję, jak to się mówi ten. Arigato, arigato. Ej, dobra, jestem pewny, że jak będę powstrzymywał i będzie scena z I gently open the door, to będzie, że otwieram i jest tam takie przebitki, nie? Że już sobie to wyobrażam, że ona tam wisi, nie? I są jumpscary i w ogóle, a ona będzie w takiej piżamce i bez majtek i ah, my pussy is on your view! Ah, bitch, leave the...
Can you remember?
O kurde. Nie dajcie mu to wejść, nie dajcie mu to wejść, nie dajcie mu to wejść. O nie! No nienawidzę cię, kurde, nie wygrałem.
Nie, nie wygrałem.
No. <laughs> Co to było, Natalia? Ty kurwo jebana. Nie chcę szmato.
Co to jest? Miss? Miss?
Miss? Miss?
Ja pierdolę.
Felix Polko.
No nie wierzę, no nie wierzę. To uwierz. Uwierz, brutalna.
Proszę cię, nie bij mnie, nie bij, proszę. Tato, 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 nie. Tato, odejdź już.
Co to nie?
Tato, tato. Dogadajmy się, dogadajmy się.
Dobra, dogadajmy się.
Dogadajmy się. Dogadajmy.
Nice.
Mamy najmniej.
Tato, nie, tato, przepraszam.
Dobra.
Dobrze ci tak, dobrze ci tak. <laughs>
Koniec zagadywania.
Żartowałem.
Jasny klucz.
MC Hammer.
Jak nim rzuci?
Kurde, ile jelle?
Bracie, połóż... Nie, nie, nie.
Ej, no i nie!
No nie no, spokojnie miało być. I hate you, nigga.
Nie. Co? Wygrałem!
Nie. No co?
Tak!
Co? Jakim cudem?
I co kurwa Walter? Kurwielu!